Cześć, z tej strony ja, witajcie w World of Warships i przed Wami Phoenix. Phoenix na stoku, pierwsza bitwa, druga będzie po wymaksowaniu. Tutaj wymaksowanie powinno już troszkę dawać, bo są dodatkowe wieżyczki, no i znacznie, znacznie więcej hit pointsów, więc ten okręt będzie zupełnie inną jednostką. W każdym razie jest to odpowiednik czwartego tieru krążownika japońskiego i gra się nimi dosyć podobnie. Też są tutaj torpedy, też mniej więcej to chyba taki sam zasięg broni. Dlatego raczej takie bliźniacze jednostki i jedna i druga mi się bardzo podoba. Chociaż Phoenix może być i nawet, ja wiem, może będzie fajniejszy, bo może mieć lepsze ulepszenia. To zobaczymy, jest pierwszy niszczyciel. A niszczyciele bardzo lubię. Tutaj do niego tak nie opłaca się <clears throat> burtą nastawiać za bardzo, bo jak przywali torpedy, to będzie kiepsko. Ale ktoś mu sypnął, ciekawe czy ucieknie.
Our team has taken the lead.
Chyba tak. Wiecie, cały czas płynie jednym torem. O. Teraz zmienił kurs. Że ten dym skutecznie tutaj przeszkadza celowanie. Okej, wypuścił swoje maleństwo, ale kiepsko, kiepsko przycelował. No właśnie, jest pierwszy koleś wyeliminowany.
Enemy destroyer foundered.
Co prawda, zamiast się bawić z torpedami, mogłem się skupić na strzelaniu i byłoby szybciej. No ale co się stało, to się nie odstanie. Przejęliśmy od razu ten punkt. Wszyscy przejęli swoje punkty. I tutaj spróbujemy ciutkę pomęczyć te oto trzy jednostki. Kogo tutaj mamy takiego? O, proszę, tutaj na szóste tiery mnie rzuciło. Więc no, jak zwykle na dole tabeli.
Ale jak już się do tego przyzwyczaimy, to nie ma problemu. Bardziej, że okręt jest bardzo fajny. A to, że przeciwnicy mają lepsze okręty, to jeszcze nie znaczy, że umieją nimi grać. Ma takiego potwora. O właśnie, widzicie? Jak dostaniemy już salwę od tego potwora, to boli. Dlatego już nie będziemy więcej ryzykować. Tam kolejny potwór. Wszędzie potwory. Zmieniamy strefę naszych działań szybciutko. Jak tutaj już się przeciwnik zaczyna wstrzeliwać w nas, to nie będziemy z nim podejmować walki. No to jest już cięższy krążownik. On też ma torpedy, ale no przede wszystkim ma bardzo, to bardzo konkretne działa. Jak przywalą, to boli. Ok, kogo widzę, kogo goszczę? Jest groźny pan. Oj, brzydko, brzydko. Torpedowce. Troszkę się tu dzieje. Kongo. Tu Kongo, tam Kongo. Wszędzie Kongo bongo. Torpeda weszła. Nie, nie weszła, co ja opowiadam. Coś mi się zdawało. Za bardzo bym chciał, żeby jakaś wpadła, ale dobra, zrobimy tutaj cofkę i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Zawalniemy mu na przecięcie, a nuż coś wpadnie, albo zmusi go troszkę do obrania innego kursu.
The enemy team has taken the lead.
Może jakieś uszkodzenia zrobimy. Dobra. A tutaj mamy dwóch delikwentów, których można by zaatakować. A schowamy się przed Kongiem. On na razie nie jest nami w ogóle zainteresowany. Dobra, tutaj mamy kogoś. To ten koleś, z którym wcześniej walczyliśmy. Niezła pestka. Ale płyniemy, płyniemy dalej. To może coś wpadnie, może nie.
Chyba Kongo zaczął nas strzelać, ale już mu schodzimy tutaj z linii ostrzału. A oba. Ten gościu tutaj był i go nie ma. Ulala. Lotniskowiec. Chrapkę mam, ale ten Kongo wygląda, że będzie go strzegł. Pokusa większa niż instynkt samozachowawczy. Co mi tu będzie? Jakiś kurczę lotniskowiec, jeszcze Independence, proszę bardzo. To już nie byle jaki Langley, tylko konkretniejsza jednostka. A, ktoś się jeszcze tam niszczyciel i ten się za Kongo wzięli. No, panie, źle trafiłeś. Ale nie martw się, zaopiekuję się tobą odpowiednio. Ugoszczę. Torpedy już załadowane, czekają cierpliwie. Nawet zwykła amunicja boli. O, ale się nastawi.
Our victory is in sight.
Stary, dzisiaj nie ma żadnego. Chociaż zaraz zobaczymy, bo jeszcze nas pogoni, ale nie. Dobra, poszły.
Our team has taken the lead.
Idą, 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 idą i kurczę, zezowałem jedną. Fatalnie. Fatalnie, trzeba będzie się przerzucić na drugie. Szybki jest skubanek. Langley by to wszystko złapał naprzód. Dobra, palimy, palimy. Wróćmy się na boczek. Spróbujemy z tej strony, chociaż to takie troszkę, no może nie wyjść, ale zaraz zobaczymy. Dobra. Jasny gwint, jaki on jest szybki, no co za... Oj, bidne, bidne te celowanie. Te torpedy wolne. A to jest właśnie to, no prędkość, kurczę, każdej z tych torped jest po prostu inna i muszę się przyzwyczaić. Pierwsza bitwa tego okrętu, więc jeszcze nie wiem, jak szybkie są te torpedy, ale jak widać nie bardzo. Trzeba tutaj dać spory, spory zapas im na dopłynięcie do celu. No ale co zrobić?
Ciekawe, jak będzie ten okręt się spisywał po wymaksowaniu. No, jak się nim tak fajnie gra na stoku, to myślę, że wymaksowany to już w ogóle będzie konkret. Wieżyczki jeszcze na nas tutaj nie patrzą w naszą stronę, więc można się szybko przyatakować. Chociaż gościu już chyba pomału obraca. Te dwie tylnie już tak coraz bliżej, coraz bliżej. Jeszcze okręt obraca. Zaraz możemy dostać pierwszą salwę. Z połowy. O, nie, kogoś innego strzela, dobrze. Zobaczcie, kurczę, w ogóle się nami nie za bardzo interesuje. Ale czy to jest dla nas jakiś problem? Nie wydaje mi się.
The enemy team has taken the lead.
Jakież obrażenia, wow. No zaraz, zaraz, może jeszcze kurczę nam będzie chciał się nastawić na torpedy. To byłoby miłe. Albo tutaj, zobaczcie, wbije się w wyspę. My już czekamy. O, już hamuje. Chyba się nami zainteresował. No i zadokuj i poczekaj na torpedy. Torpedy lecą. Idealnie na kursie. Teraz jeszcze szybko drugie. Jeszcze jedną nie trafiłem, no. No ale te dwie już muszą wejść i to już będzie koniec Kongosa. I koniec gry. O, nawet nieźle. No do widzenia, Kongo. Czemu nie? Blisko 100 tysięcy, 3 zatopienia. Okej, czas na drugą grę. Jeszcze tylko tutaj wyniczki. O proszę. No i mamy wymaksowaną jednostkę. No, rzuciło nas mniej więcej na środek. Jak widzicie, liczba dział troszkę wzrosła. Okręt też się ciutkę powiększył. Zobaczcie, dostał jakby nadbudówkę taką lekką. Dlatego zmienił się też jego wygląd, co ciekawe. No i siła ognia przede wszystkim wzrosła, co cieszy, co cieszy. I oczywiście więcej hitpointsów, już mamy 24 tysiące. Tak więc jesteśmy gotowi do ataku. Płyniemy tutaj, tutaj często niszczyciele się zapuszczają, więc ich bardzo, bardzo ugościmy.
W końcu trzeba być gościnnym. Tutaj też jest dobre pole do ataku dla pancerników. One też tutaj przypłyną, tyle że są wolniejsze od nas, więc przypłyną troszkę później. Może też się zdarzyć tak, że jak już przypłyną, to ich niszczyciele będą na dnie i tam zostaną, a wtedy pancerniki już będą miały gorzej same, bez wsparcia mniejszych okrętów, co również postaramy się wykorzystać, ale to takie snucie planów na wyrost, na przyszłość. Możemy się naciąć nagle na jakieś torpedy i zniknąć i tyle będzie z tego wszystkiego, ale miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. Już pierwsze jednostki widać na radarze. A kto z nami jest? Jeden niszczyciel, jeszcze jeden okręt, jeszcze coś płynie ciężkiego. No i może lotniskowce coś podrzucą. Okej. Kogo tam mamy? O, ten pan nas interesuje. A, poszła salwka, wleci w nią. Nie, ciutkę zabrakło. Kurczę, koleś, nie za bardzo to tutaj wymyśliłeś. Co to jest? Jakiś mały, kurczę, krążowniczek. No proszę, zobaczmy, zobaczmy. Jak to tutaj będzie szło. Już się nie mogę, kurczę, w gościa strzelić, już tak blisko jest, co jest. Ale ktoś by strzelił w niego chyba nasz ten liczbę torped całkiem sporo.
The enemy team has taken the lead.
Teraz gościu zniknie po prostu. Nie, przeżył to jeszcze. Okej. Zobaczmy, zobaczmy. Całkiem nieźle. Jeszcze. Okej. I ja wiem, dwie salwy zostały. No kurczę, może się spali. Dobra. Dopchany. Dobra. Jak sytuacja? Jeden niszczyciel widzę, że zniknął, ale jeszcze dwa gdzieś tutaj mogą być. Gościu, kurczę, tak zakurzył, że nic nie widać.
To tutaj właściwie mogłem gościa trzymać bardziej na dystans, niż dać mu tak podpłynąć. To chyba byłoby bardziej rozsądne. Można też było w jego kierunku wystrzelić torpedy, ale no, torpedy zawsze wolę zostawiać sobie na jakieś takie bardziej ciężkie cele. Nigdy nie wiadomo, kto kurczę kiedy się pojawi. A ich przeładunek troszkę trwa, dlatego... O proszę, taki mały, a strzela. Jak już strzelasz, chłopie, to rób to porządnie. Zobaczmy, cały czas mogą torpedy zaraz iść, więc trzeba być czujnym. Co wystrzelimy swoje, żeby czasem tutaj jeszcze jakby chciał zawracać, miał problem. Jasny gwint. Nie, kurczę, schował mi się. Jasny. Taki ogryzek został, no. Zobaczcie, jak strzelił. O właśnie, no właśnie, na takiego grubasa właśnie te torpedy trzeba mieć. Tutaj przeładunek troszkę, ale jeszcze musimy tutaj schować. Przeładunek, jak widzicie, 7 sekund, a nie 6 jak w jego japońskim odpowiedniku. Dawaj, dawaj, dawaj. Musimy wykorzystać, kurczę, tą wysepkę tutaj. Jeszcze dorwiemy ten niszczyciel. Czy uda się? Uda się, czy nie? O, to jest pytanie. O, ależ koleś ucieka, no ale chyba go dorwę. Najpierw by się przydało go dobić i w kierunku tego pancernika się udać. Okej, jest. Dobra.
We've sunk an enemy destroyer.
No i to się ceni. To się ceni, mój panie. Teraz jeszcze by się przydało zatopić tego gościa. Walimy. Dosyć wolno płynie. Może się chociaż na jedną nadzieję naszą torpedkę.
Our team has taken the lead.
Dobra, jest ładnie. Uszkodzonka wchodzą. Mi się podoba. Tak jest, płoń. A, torpedy. No niestety za szybko płynie.
Dobra, jak widzicie, w ogóle nie ma szans ostrzału prowadzić. To jest to, co lubię. Jego wieże są skierowane zupełnie gdzie indziej, a my sobie go tak teraz będziemy krążyć i obijać. Niech cierpi. No, staramy się tutaj nie wchodzić w jego ostrzał pomocniczych dział. Zobaczmy, jeszcze nie strzelamy. Sobie przełączymy na konkretniejszą amunicję. Teraz znowu na tą. Kto tu mi torpedy naparza we mnie? O, zobaczcie, gościu podpłynął od burty i to był jego błąd tutaj naszego przede mną. Płoń. Uuu, poszła salwa po gościu. Nie, jeszcze dycha. Ale pali się dobrze. O, tu już na dobitkę. Okej. Kongo wyeliminowany. Całkiem nieźle. Dobra, zostało 4 gości. Jeszcze tiketów trochę jest, więc gdzie by tu się udać? Yeah, please get B. Roger that. Mogę tam jechać, płynąć. Więc płyniemy na środeczek.
The enemy team has taken the lead.
Zasuwamy. Widzicie, krążownik tego typu może sobie spokojnie poradzić z niszczycielem, z krążownikiem. Oczywiście też tutaj już dużo zależy od tego, kto celniej strzela oczywiście, ewentualnie kto lepiej wypuści torpedy. No i z pancernikiem, jak widzieliście, walka z pancernikiem również, jeśli ją się prowadzi w taki sposób, jak tutaj mogliście zaobserwować przed chwilą, jest dla Was praktycznie bezbolesna. Więc trzeba tylko zachowywać odpowiedni dystans i strzelać, strzelać, jeszcze raz strzelać. No to są takie plujeczki. Ten gościu pewnie zasuwa znacznie szybciej niż te kulki lecą. Ale w tym dymie nic nie zobaczymy. Ale jak podpłyniemy bliżej, to będzie można oddać salwę. Gościu strzelił torpedami, więc parę sekund powinniśmy jeszcze mieć, zanim znowu załaduje.
I dobrze. Też trzeba śledzić właśnie takie rzeczy. Późniejsze okręty, niszczyciele albo krążowniki mają niektóre przeładowanie 2 minuty, więc <laughs> naprawdę jest spokój, jak już strzelą.
Our team has taken the lead.
Ojej, już został mały ogryzek. Czy to go dobije? Kurczę, no. Może to już leci dobrze? Tak, postrach niszczycieli.
Enemy destroyer blown up.
Postrach niszczycieli nadciąga. Bo zostały dwa lotniskowce i Kawachi. No, Kawachi dla nas to przeciwnik z jednej strony prosty, bo wolny. Możemy do niego strzelać na przykład spoza zasięgu jego strzału. Jest to możliwe, bo mamy dalszy zasięg. No i na spokojnie sobie w niego pruć, kiedy on będzie chciał na nas nawrócić. My się oddalamy, bo jesteśmy szybsi i on nic, ale to nic nam nie zrobi. Czasu do czasu sobie coś tam popiszę z gościami na czacie, ale zazwyczaj mi się nie chce.
Our victory is in sight.
Chyba że są po prostu mili ludzie, to czemu nie? Okej. Jedną grę grałem, tylko nie pamiętam, Kumą? Chyba Kumą, to płynąłem koło pancernika i zniszczyłem mu na początku jeden niszczyciel, który go atakował. To podziękował, <laughs> bo gościu go już zaczynał pomału nadgryzać. Potem podpłynął drugi, to krzyczał, pisał help z wykrzyknikiem, więc krzyczał. To zniszczyłem mu drugiego, potem podpłynął trzeci za jakiś czas, znowu krzyczał help, help. Podpłynąłem, rozwaliłem trzeciego i gościu napisał, żebym się jego trzymał, bo bardzo dobrze mu się gra. No, nie dziwię się. Tak jak mówię, krążownik to doskonałe wsparcie dla każdego typu okrętu. Jeśli jesteście na przykład niszczycielem, to krążownik również pomoże wam, na przykład odwróci uwagę pancernika od was i podpłyniecie bliżej pancernika i go zniszczycie. No gra się kończy, kurczę, 4 zniszczenia, mogłoby być więcej, gdyby był jeszcze czas. Myślę, żebyśmy ich mogli spokojnie dobić. Nie byłoby żadnego problemu. Dobra, zobaczmy jak to się skończyło. Na wyniczki. Widzicie, naprawdę czwóreczki są super, jeśli chodzi o krążowniki. Można nimi siać tutaj strach i terror. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!